Klaudia Łubińska, zapraszam na Flesz Tygodnia. trzydziestego pierwszego grudnia wspólnie z mieszkańcami Wyszkowa świętowaliśmy nadejście Nowego Roku. Liczne grono mieszkańców przybyło na skwer imieniem Jana Pawła drugiego, aby wspólnie świętować nadchodzący Nowy Rok. Muzyczne doznania zapewnił zespół Brooklyn Cover Band. Gdy wybiła północ, poprzedzona chóralnym odliczaniem, w niebo poleciały korki od szampana oraz huczne fajerwerki.
Jestem słaby, to patrz, to patrz, grajcie z nami, a teraz chodź tu do mnie,
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Zaufaj mi, jak chcesz, zaczaruj mnie.
A jakie życzenia masz dla mamusi?
Żeby była zdrowa.
Żeby była zdrowa, szczęśliwa i żeby jej się spełniły marzenia.
trzeciego stycznia w zespole szkół odbyło się podsumowanie termomodernizacji wyszkowskich budynków oświatowych. W ciągu dwóch lat gmina Wyszków przeprowadziła termomodernizację ośmiu budynków szkolnych. Całkowity koszt inwestycji wynosił blisko trzy miliony i trzysta tysięcy.
Bardzo trudne, żeby, żeby w budżecie, który tak zawsze się dopina, prawda, gdzie potrzeb jest bardzo dużo, sam byłem kiedyś radnym, to wiem, że, że burmistrz ma zawsze albo zły wybór, albo jeszcze gorszy, prawda, bo proszę Państwa, bo zawsze jest tych chętnych dużo więcej niż, niż po prostu e, jak gdyby możliwości.
W ubiegły czwartek w siłowni Gym for You odbył się trening bokserski z kadrowiczem Mateuszem Trycem. Na treningu organizowanym przez Gimnazjon Apin Wyszków pojawiło się blisko trzydzieści chętnych osób na udział w szkoleniu przeprowadzonym przez utytułowanego zawodnika.
czwartego stycznia odbył się noworoczny turniej piłkarski o Puchar Burmistrza Wyszkowa. W zawodach wzięło udział sześć juniorskich drużyn, dwie grupy Bugu Wyszków prowadzone przez Alana Wróbla oraz zespoły gościnne, roczniki dwa tysiące trzy Olimpii Zambrów, Huraganu Wołomin, Świtu Nowy Dwór Mazowiecki oraz W K S Rząśnik. Trofeum trafiło do rąk zawodników z Olimpii Zambrów. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka tuba wyszkowa kropka p l. Do zobaczenia za tydzień.